Pokażę teraz, jak sobie poradzić z problemem pochylonego zdjęcia albo jakiegokolwiek innego obrazka. Otworzymy takie przykładowe zdjęcie. No i na zdjęciu widać ewidentnie, że e, wszystkie budynki znajdują się pod pewnym kątem i nie jest to na pewno kąt dziewięćdziesięciu stopni. Jak sobie poradzić z takim, z takim małym odchyleniem? E, po pierwsze musimy odblokować warstwę, czyli podwójnie klikamy na warstwę, klikamy OK, warstwę mamy odblokowaną. Używamy skrótu do narzędzia transformacji, czyli kontrol T i automatycznie jesteśmy w narzędziu transformacji. I teraz tak, jeżeli ja sobie wyjadę tutaj myszką na róg, to automatycznie zmienia mi się ikona i mogę sobie obracać tym zdjęciem pod dowolnym kątem. Mogę sobie nawet obrócić nim dookoła, jakikolwiek kąt mi się nie zamarzy, pod takim kątem mogę sobie obrócić obrazek. Kliknę Escape, żeby wyjść i żeby powrócić do oryginału. Kliknę jeszcze raz kontrol T. Teoretycznie mógłbym sobie na oko próbować ustawiać to zdjęcie z lepszym lub gorszym skutkiem, ale mogę posłużyć się ciekawą funkcją, jaką proponuje narzędzie miarki. Kliknę OK. Wygląda to następująco. Używam narzędzia miarki, które znajduje się w grupie narzędzi kroplomierza. Na samym dole jest miarka. I określam sobie punkt odniesienia na jakimś elemencie, który powinien być pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. No w tym przypadku na pewno ten minaret, który znajduje się na zdjęciu. Zaznaczam sobie miarką punkt odniesienia, czyli ścianę w tym przypadku minaretu. I teraz, kiedy udam się do obrazek, obróć obszar roboczy, mam tutaj narzędzie swobodnie. Gdybym kliknął sobie bez zaznaczenia miarki, mógłbym w nim wprowadzić dowolną, e, dowolną wartość kąta. Natomiast po użyciu miarki zauważcie, że po kliknięciu swobodnie program Photoshop już automatycznie określa sobie kąt i nawet automatycznie określa sobie, w którą stronę należy obrócić zdjęcie. Klikam OK i zdjęcie mam wyprostowane do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście obrócił mi się tutaj, e, obróciło mi się tutaj całe zdjęcie, więc widzę e, obszar roboczy i muszę teraz przyciąć to zdjęcie. Do przycięcia, do wykadrowania używam narzędzia do kadrowania.
Określam sobie wielkość przycięcia, żeby wszystko było w obrębie zdjęcia. Podwójnie klikam i już mam pięknie wyprostowane zdjęcie. Z ciekawszych opcji, które jeszcze oferuje skrót kontrol T. Jeżeli mam taką ochotę, mogę sobie odwrócić to zdjęcie poziomo.